Cześć, dzisiaj chcę pokazać gołębie, które się parzą. Dzisiaj będziemy parzyć gołębie. Tutaj mamy tiplery. Tutaj mamy takie ala pocztowe. I będziemy robić przemeblowanie trochę. Będziemy tutaj zamieniać tiplery, będą na dole, a na górę wsadzimy jakąś parę, nie? No dobra, no to my tutaj robimy. Tam już kolega przekłada gołębie, a my zobaczymy tutaj. Kury mają paszę, znaczy karmę. Kury sobie chodzą, pada deszcz, no to wróciły. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jeden kogut gdzieś jeszcze jest. Na razie nie ma jajek. A my tam robimy. Tu mamy tiplery, one już tutaj były. Były już tiplery, ale tutaj na dół raczej nie będziemy nic wkładać, ale to jeszcze zobaczymy. Nie będziemy raczej robić przemeblowania, ale na dole może coś jeszcze tutaj wsadzimy, zobaczymy. Jesteśmy u gołębi, raczej nie będziemy nic na dół wkładać do klatki. Tutaj zrobiliśmy taki kij i będą może na to siadać, taką jakby grzędy, jak u kury jest, ale trochę inną. Zrobiliśmy i może będą na to siadać. No i co? Tak u gołębi tutaj jest. I idziemy do kurnika. Jesteśmy już teraz, trzeba im dać jedzenia i wody. Więc dobra, daliśmy. Już jak widać, tutaj jest są w zakrętce. Tutaj też. No i co? Kury wszystkie wyszły, bo już przestało padać. Aż tak już nie pada. No i co my robimy? Kury już wyszły. No i ja kończę ten film. Już tutaj gołębie są. Więc pa.